Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. W dzisiejszym nagraniu, jak co miesiąc, szukamy ciekawych okazji do inwestycji, szukamy spółek, które w sierpniu mogą dać zarobić, bądź mogą dać zarobić troszeczkę w dłuższej perspektywie, ponieważ, jak już dobrze wiecie, ta nasza perspektywa inwestycyjna jest w tym właśnie zestawieniu trochę dłuższa. Myślę, że sierpień będzie miesiącem spadkowym. Niestety tego bym się spodziewał, tak jestem nastawiony. Oczywiście zdanie w zależności od zachowania rynku mogę zmienić, natomiast na razie niestety wygląda to niedźwiedzio. Przed sobą mamy wykres indeksu WIG20, na którym widzimy ruch wzrostowy. W tym wypadku w kontekście tego, co się dzieje od początku roku, jest to ruch korekcyjny i aktualnie oczekiwałbym ruchu spadkowego, impulsowego, czyli generalnie kontynuowania spadków poniżej poziomu 2200 w okolice 2100. Myślę, że to jest właśnie dobry poziom do zajmowania krótkich pozycji na indeksie. Już mówię dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że jest to korekta w trakcie właśnie tego trendu spadkowego, przynajmniej tak to na razie wygląda, tutaj analiza podsuwa właśnie takie wnioski. Po drugie, mamy dosyć silny opór, który już tutaj kilkukrotnie był testowany, najpierw jako opór, jeśli chodzi o ruch spadkowy, tutaj również ten poziom się utrzymał. Mamy tutaj potwierdzenie, no i dzisiaj praktycznie zamknęliśmy się idealnie na tej kresce z długim cieniem w górę. To nie jest jakiś okrągły poziom, to jest 2330 punktów, więc żadna okrągła setka. W każdym razie widzimy, że ten poziom się utrzymuje. Jeśli sięgniemy jeszcze do zniesienia Fibonacciego, zauważymy, że aktualnie jesteśmy w okolicach zniesienia 50% tej fali spadkowej. Ten ruch wzrostowy zniósł 50% tej właśnie fali, także jest to dosyć silny poziom i oczekiwałbym, że właśnie w tej okolicy nastąpi kontynuacja spadków, co niestety jest dosyć smutną prognozą dla naszych spółek ciekawych technicznie na ten miesiąc. Dlatego też pamiętajcie o tym, że tutaj trzeba być ostrożnym przy kupowaniu, szczególnie tych dużych spółek, które zachowują się zgodnie z ruchami głównych indeksów. No i jak już widzicie, lecimy z naszym zestawieniem, zobaczymy, co ciekawego może nam się w tym miesiącu ujawnić. Generalnie tych spółek pokazujących jakieś sygnały pozytywne jest całkiem sporo, więc miejmy nadzieję, że będzie o czym powiedzieć. Aliora wrzucam, mimo że on ma troszeczkę za krótki wykres, ale już na pierwszy rzut oka widzę, że coś będzie można o nim powiedzieć ciekawego. Tak więc no zobaczymy. Amica kolejne rekordy cenowe.
Apatora nie weźmiemy. Także generalnie no, spodziewam się właśnie w tym krótkim terminie kilku spółek, które mogą faktycznie mieć ten ostatni miesiąc wzrostowy. Zobaczymy, czy to też ma potwierdzenie w dłuższych tendencjach. Zobaczymy też oczywiście, czy pewne spółki się powtarzają w porównaniu do poprzednich zestawień. No i generalnie no, poszukamy okazji do inwestycji. Trzeba pamiętać, że to, że dana spółka może wyglądać pozytywnie, to wcale nie znaczy, że jest akurat teraz w idealnym miejscu, jeśli chodzi o kupno. Być może trzeba będzie po prostu tą spółkę dodać tylko do obserwacji i ewentualnie podjąć decyzję o ustawieniu zlecenia w jakimś późniejszym terminie. Mam nadzieję, że uda się to dosyć szybko przeprowadzić. Na potrzeby wyciszenia pomieszczenia pozamykałem wszystkie okna, jest strasznie gorąco. Może dziś nie jest jakiś szczególnie ciepły dzień, ale już czuję, że będzie ciężko. Boś. Boś wygląda fajnie pod kątem jakiejś dłuższej perspektywy, tylko że on jest w takim Ojej, Fibonacci nam się włączył. Boś wygląda fajnie, ale on jest w kanale, który się wznosi, ale jest blisko górnego ograniczenia. Tak już abstrahując od tego, że dzisiaj 6% wzrosło, to ja bym go wolał kupować bliżej dolnego ograniczenia, więc zaczekamy ewentualnie, jeśli on wróci w te okolice. Na razie tej spółki nie wyłonimy. Tu jest jakieś wsparcie, ale płynność nie jest duża. Ruch spadkowy również <clears throat> nie daje jakichś tutaj pozytywnych prognoz. To, co pewnie zauważyliście już na podstawie tych spółek, które w tej chwili albo wybrałem, albo opuściłem, na podstawie tych spółek, które wybraliśmy i przejrzeliśmy w dniu dzisiejszym, że dużo spółek aktualnie znajduje się na swoich maksimach, bądź w ich bardzo ścisłych okolicach. I ja tych spółek często nie wybieram, to znaczy oczywiście jest ta stała strategia, że trzypunktowa, tak, czyli rośnie, zakładamy, że będzie rosło i kupujemy. I wtedy po prostu ustawiamy takiego stopa kroczącego, który będzie podążał nam za ceną, i jeśli ruch się odwróci, to oczywiście stop nas z tej pozycji wyprowadzi, bądź z zyskiem, bądź ze stratą. Natomiast ja do spółek ciekawych technicznie raczej szukam spółek w korektach, nie spółek robiących te maksima. No po prostu w taki sposób akurat te spółki dobieram.
Ciekaw jestem swoją drogą, gdyby się udało sporządzić kiedyś portfel spółek faktycznie robiących maksima, tych najsilniejszych. Podejrzewam, że on też by się całkiem dobrze zachował. Ponieważ no to już wszyscy wiemy, że spółki w trendach mają to do siebie, żeby kontynuować ten ruch wzrostowy. No, Farmakol akurat tutaj formację jakoś odwrócenia nam rysuje. Widzieliśmy przebicie linii podstawy formacji tutaj tej odwróceniowej, następnie powrót do formacji i wyjście z tego, co dzisiaj widać dołem, więc jeśli ktoś ma, to ja bym tutaj uważał dość znacznie. <clears throat> Forte również silnie w górę. No i zobaczymy, co tam dalej. Jakoś tak mam wrażenie, że tych spółek póki co wybrałem mniej. No ale to jeszcze oczywiście o niczym nie przesądzę. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Jak zwykle prawdopodobnie będziemy mieli bardzo mało spółek rysujących odwrócenie trendu spadkowego. Tych spółek, które rysują jakieś szerokie bądź mniej szerokie dno, ich zazwyczaj jest mniej. Natomiast no mam nadzieję, że kilka się znajdzie, tak? Bo to są zawsze fajne przykłady, fajnie jest je obserwować, co tam ta cena wyrabia, często w okolicach złotówki, w okolicach kilkudziesięciu groszy, tam gdzie coś się dzieje. Tutaj się zastanawiam, ale to jest spółka groszowa i z tego względu ją skreślę, ponieważ na razie widzę, że ona może coś fajnego robić, jakaś taka forma kanału i to, co mi tam poprzednio nie odpowiadało, przy nie pamiętam której spółce, że ona się znajdowała w górnym ograniczeniu kanału, w jego okolicach ta spółka wydaje się być blisko dolnego ograniczenia, ale z racji tego, że jest groszowa, to ja jej nie wybiorę. JW może być spółką, która tutaj jakieś, powiedzmy, odwrócenie wyrysuje, ponieważ mamy ten absolutny dołek, ten dołek jest wyższy, tutaj te wierzchołki już wyszły poza poziomy dotychczas tutaj przebijane, czyli poza ten poziom 4,80. Aktualnie jakaś forma konsolidacji, ona nie jest szczególnie czytelna, ale myślę, że może być to atrakcyjne. No niestety stop loss musiałby być dość szeroki w przypadku tej właśnie spółki. Kania niezmiernie w górę, to mnie tak prywatnie cieszy.
I zobaczymy. O, smutna historia KGHM-u, który oczywiście tutaj nie licząc dywidend, które spowodowały pewne luki, no jest na poziomach dokładnie sprzed roku i nie wygląda dobrze, żeby to miało rosnąć. Mamy taką ładną górkę i jesteśmy w punkcie wyjścia jedynie o dywidendy tutaj zasobniejsi, jeśli mieliśmy tę spółkę przez okres właśnie ostatniego roku. No już jesteśmy gdzieś mniej więcej w połowie całego zestawienia, więc w miarę sprawnie idzie. Och, to jest Lotos i obok Lotosu jeszcze jest Orlen. Kilka tygodni temu, kilka tygodni, bądź chyba nawet w zeszłym zestawieniu, tak, to było zeszłe zestawienie spółek ciekawych technicznie, rzućcie okiem, mówiłem właśnie o sytuacji na Lotosie. Albo o niej mówiłem, albo jeszcze później jakiś wpis zrobiłem. Teraz już dokładnie nie pamiętam, ale podlinkuję to pod tym nagraniem. Formacja taka odwróceniowa, linia podparcia formacji i tutaj powrót do tej linii, który okazał się mocno spadkowy w rezultacie. Pozwolicie, że ja z Lotosu od razu przeskoczę do PKN-u. No tutaj troszeczkę inaczej to wyglądało. Tutaj wyglądało to troszeczkę inaczej, ponieważ ta linia podstawy formacji przebiegała w innej płaszczyźnie, natomiast też ten powrót i tutaj spadek. Także to jest dosyć charakterystyczne dla formacji odwróceniowych, może bardziej w przypadku Lotosu, że właśnie przebicie tej linii, powrót do właśnie tej linii, dobra okazja do zajmowania krótkich pozycji. Ja mówiłem no tutaj, dokładnie w tym momencie, czyli najpierw rynek ruszył trochę w tym kierunku, następnie cofnął się w górę, co mogło stop lossy aktywować, ale później już zgodnie z oczekiwaniami. Takie właśnie bardzo czytelne formacje odwrócenia są fajne, tak? One bardzo przyjemnie dla oka wyglądają. Mi sprawia dużo frajdy obserwowanie czegoś, co się zachowało zgodnie z podręcznikiem. Znaczy podręcznikiem, no zgodnie z tymi tradycyjnymi kryteriami, które się przypisuje właśnie danej formacji cenowej.
Swoją drogą, a propos formacji cenowych, pamiętajcie, że jest jeszcze konkurs, bodajże do 3 sierpnia można zgłaszać swoje propozycje spółek, które właśnie wyrysowały fajne formacje cenowe. Jeśli macie jakieś propozycje, zapraszam do przysyłania ich na maila. Do wygrania jest książka plus jakieś tam jeszcze fanty, już nie pamiętam co tam wam ufundowałem, ale myślę, że konkurencja na razie nie jest duża. Macie spore szanse, jeśli się jeszcze do tego 3 sierpnia zgłosicie. Neuka. Ona też dosyć dynamicznie rośnie. Niestety problemem w wielu przypadkach jest niewielka płynność. Spółki, które coś by fajnego wynikało z wykresu, niestety okazuje się, że tam ryzyko zajmowania pozycji jest podwyższone właśnie ze względu na to, że płynność nie jest duża. <clears throat> Przepraszam Was za chrypę, ale niestety praca w klimatyzacji przez większą część dnia no, robi swoje. No jest ten PKN Orlen, no to o nim już wspomniałem. Raczej nie wygląda to różowo. Formacja odwrócenia się dopełniła. No i póki co wygląda to na scenariusz spadkowy. Tutaj Pozbud, tak skoro już mówimy trochę o formacjach, mimo że nie kwalifikuje się w mojej ocenie do spółek ciekawych technicznie, to tutaj jakaś formacja trójkąta, być może coś interesującego jest tutaj do zagrania, no ale to na trochę inną opowieść. Podejrzewam, że dzisiaj nie będzie zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o spółki, które wrzuciłem do ulubionych. Chociaż damy szansę Redanowi, który tak jakby się odbija, ale bliżej o tym sobie powiemy później.
No już jesteśmy blisko końca. Sfinks, który, no jak widać, staje na nogi. Tutaj była właśnie ta formacja odwrócenia. Ona nam się dosyć ładnie wyrysowała. Aktualnie widzimy, że ruch zmierza w górę. Możemy nawet Sfinks dorzucić. Czemu nie? Dajmy mu szansę. No dzisiaj szczerze mówiąc nie bardzo podchodzą mi te spółki. Tifone, jeśli to jest to, czy Tfone, ciężko powiedzieć, co to za spółka, ale też wygląda tak dosyć charakterystycznie na trend wzrostowy, jakiś kanał wzrostowy aktualnie w okolicach dolnego ograniczenia tego kanału, jeśli to faktycznie jest kanał. Tylko że tutaj te ruchy po 30% na jednej sesji trochę mnie przerażają. Ona nie jest to spółka stabilnie rosnąca, więc niestety nie znajdzie się w zestawieniu. Ursus też swojego czasu przebój. Widzimy, że wzrosty bardzo dynamiczne ze złoty 35 na prawie 5 złotych. Aktualnie swobodnie zniżkuje. Windexus również zrobił coś w rodzaju formacji odwrócenia. Chyba nawet też o nim mówiłem jakiś czas temu. Tutaj były jakieś takie trójkątopodobne kształty. No, w każdym razie uważam, że już trochę późno jak na kupowanie tej spółki. Znaczy późno, nie późno, tak? Tak późno mówiąc relatywnie, że to jest relatywnie późno swingowo. Wawel widać, że jakieś dobre informacje poszły. Nowe maksima już blisko, blisko 1000 złotych. No i końcówka. Zamet weźmiemy, bo Zamet wygląda fajnie.
ZK ma już też mocno wysoko. Ok, i to wszystko. I teraz patrzymy, ile mamy tych spółek. <clears throat> O, bardzo niedużo. Bardzo niedużo, więc tym razem sprawa będzie prosta i szybka. Tutaj mamy coś na kształt trendu wzrostowego, jednocześnie z oporem technicznym na poziomie 8,50. Więc oczekiwałbym tutaj jakiegoś ruchu zdecydowanego bądź w górę, bądź w dół. Niestety płynność jest bardzo nieduża. O tym musicie pamiętać, tutaj płynność nie zachwyca, zresztą kształt wykresu pokazuje, że tutaj nie ma zbyt wiele transakcji dziennie. Spółka Action również na wsparciu, jeśli chodzi o linię trendu, aktualnie jakiś ruch boczny, natomiast myślę, że jest szansa na kontynuację wzrostów. Alior Bank wybrałem dlatego, że tutaj jest ta formacja pozioma. No, nie jest to jakaś czytelna formacja, którą znajdziemy w podręcznikach do analizy technicznej, natomiast widzimy pewien poziom, który tutaj testowany cieniami, wyznaczony jeszcze w maju, aktualnie testowany już po raz trzeci. No i układ zero-jedynkowy, tak? Albo gramy pod kontynuację trendu wzrostowego bądź ruchu wzrostowego, odbicie od wsparcia, albo tutaj ten stop loss może nas z pozycji wyrzucić. Myślę, że taki punkt kulminacyjny. Oczywiście kształt tej formacji sugeruje, że to może być wyjście dołem, ponieważ wierzchołek mieliśmy już jakiś czas temu, aktualnie jesteśmy niżej, ta tendencja jest zdecydowanie spadkowa. Natomiast no, jeśli zaryzykujemy stop lossa, on nie powinien być szczególnie kosztowny. Spółka Asbis w trendzie wzrostowym, nawet troszeczkę przyspieszającym. No i myślę, że cały czas z potencjałem, oczywiście ciasny stop loss jest tutaj zalecany. Azoty Tarnów, o których, no, jak wiecie, mówię wielokrotnie, wiele poziomów, możemy nawet to troszeczkę zbliżyć, ponieważ tam jest dosyć duże zamieszanie. No ta linia to nawet do wykasowania. W każdym razie wsparcie aktualnie na poziomie 65 zł. No i myślę, że to jest wsparcie, które no jest takim ostatnim dopuszczalnym wsparciem, jeśli chodzi o tą korektę, która trwa. Tu widzimy, że no, po to 90 zł podchodziło, aktualnie 65, więc jeśli zejdzie niżej, to ja prywatnie będę chyba sprzedawał te właśnie akcje. No widzimy długi cień, taki postrach, ale on się nie odbył na jakichś szczególnie, szczególnie wysokich obrotach. Także blisko kluczowego poziomu, z tendencją niestety zniżkującą, widać to wszystko wyraźnie.
Spółka MNI, ona daje szansę na odwrócenie, przynajmniej takie krótkoterminowe te oznaki są, to znaczy jakaś, można to określić, no jeszcze nie formacją spodka, w każdym razie ruch w górę. Tutaj te poziomy oporu, myślę, że mniej więcej właśnie na złoty 35, złoty 36 można by było ustanowić. No i zobaczymy do obserwacji. Jeśli tutaj faktycznie ten kształt będzie się zawijał w górę, pokona ten opór, bądź też dołki będą sugerowały, że ten opór może zostać pokonany, jest szansa na jakieś wzrosty, aczkolwiek dotychczasowa historia nie nastraja optymistycznie. Spółka Redan, która również po zaliczeniu dołka na przełomie roku porusza się tutaj w górę. Widzimy, że no nie ma tutaj może jakichś wyraźnych poziomów technicznych, ewentualnie można by było ten poziom wyrysować jako podstawę formacji. Aktualnie znajdujemy się właśnie w okolicach tego poziomu. Widzimy, że on też był testowany kilkukrotnie, coraz wyższe dołki zbliżające nas do tego poziomu. Jego przebicie może stanowić sygnał tutaj prowzrostowy, stop loss ewentualnie na poziomie poniżej ostatniego dołka. No ja bym przynajmniej go tak ustawił, oczywiście wy macie swoją tutaj preferencję co do ryzyka. Sphinx ewidentnie pod te wzrosty, które no nie powiem trwają, tak, ale wydaje się też, że spółka ma ten dołek już za sobą. Aktualnie po tym odreagowaniu dość dynamicznym znowu pnie się w górę i myślę, że jest szansa na coś więcej. Kwestia stop lossa to już tutaj jest troszeczkę bardziej złożona sprawa. No i Zamet. Spółka w trendzie, spółka, do której mam, no nie powiem słabość, ale generalnie ona się dosyć często pojawia w zestawieniach spółek ciekawych technicznie. Też bardzo niedawno, bądź też niedawno, nowe maksima, korekta. Wiem, że to nie jest ta linia idealnie wyrysowana, ale chcę tutaj Wam pokazać to, że cena tej spółki spada, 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 po czym aktualnie wypłaszczyła i znajduje się w obszarze tej konsolidacji, która tutaj miała miejsce. Również tutaj była ta konsolidacja, także wydaje się, że zagęszczenie świec w tym miejscu może sugerować, że to jest istotny poziom dla rynku. Sytuacja stop lossa myślę, że dość czytelna, raczej poniżej 3,50 bym go ustawiał. Z 3,70 to i tak 20 groszy na poziomie 3,50 to nie jest szeroki stop loss, więc warto generalnie tę spółkę moim zdaniem rozważyć do spółek ciekawych technicznie. Tak więc dzisiaj zestawienie dosyć nieduże. Widzimy, że spółek jest 2, 4, 6, 9.
Raczej udało się wybrać nawet sporo spółek, które bądź zaliczają, bądź też mają szansę na zaliczenie dołka, bądź też już ten dołek przynajmniej na obecny dzień mają za sobą. W każdym razie takie zestawienie troszeczkę inne. Dzisiaj mniej wybierałem spółek w trendach, a raczej spółki odwracające się. Zobaczymy, jak się zachowają, zobaczymy w przyszłym miesiącu, jak to wszystko wygląda. Tak więc dziękuję Wam na dzisiaj, zachęcam do subskrybowania. Przypominam, że im więcej subskrybentów, tym częściej będą się pojawiały nowe nagrania z cyklu dotyczącego testowania pomysłu na system inwestycyjny. Wszystko w Waszych rękach. Pozdrawiam, do usłyszenia.